Na ulicy Wierzbowa w małym miasteczku Brzeg Dolny życie toczyło się niespiesznie, jakby czas zapomniał tu zaglądać. Miałam na imię Aneta, trzydzieści dwa lata, mieszkałam samotnie w piętrowym domu po babci i nauczyłam się lubić ciszę, która początkowo mnie przytłaczała. Pracowałam zdalnie jako tłumaczka, całe dnie spędzałam przy komputerze, w kapciach i z kubkiem kawy pod ręką. Wieczorami piłam tanie wino, wertowałam powieści francuskie, które i tak odkładałam po kilku stronach, i zapominałam się w podcastach o starych zapachach. Tuż obok mieszkała rodzina Malinowskich. Ich syn, Kamil, był świeżo po studiach prawniczych. Spokojny, schludny chłopak z tym spojrzeniem, które nie ślizga się po ciele, tylko naprawdę patrzy. Czasem wymienialiśmy uśmiechy przez płot, czasem kiwnęliśmy sobie głowami. I tyle. Pewnego czerwcowego popołudnia, w piątek przed Dniem Zakochanych, upał był duszący i nieprzyzwoity. Wtedy pierwszy raz go zobaczyłam. Stary, wypolerowany Mercedes zaparkował przed domem Malinowskich. Z auta wysiadł mężczyzna, wysoki, oliwkowej cerze i siwych włosach splecionych z czasem i doświadczeniem. Miał na sobie białą koszulę z rozpiętym kołnierzykiem i rękawy podwinięte do łokci. Jego ruchy były pewne, ale spokojne. Od razu wiedziałam, że to nie sąsiad ani znajomy, to ktoś z innego świata. Z balkonu usłyszałam głos Kamila, to mój wujek Michał. Przyjechał na weekend. Michał. Imię, które zabrzmiało w mojej głowie jak pierwsza nuta zapomnianej piosenki. Następnego ranka zeszłam po świeże bułki i on tam był. Stał przy furtce z filiżanką kawy w dłoni. Sam. Patrzył na chmury. Przez chwilę się zawahałam, ale zanim zdążyłam odejść, odwrócił się i powiedział: Dzień dobry. Aneta, prawda? Kamil o pani wspominał. Jego głos był cichy, ale mocny. Taki, który przenika przez skórę, zanim dotrze do uszu. Rozmawialiśmy chwilę o pogodzie, starych samochodach, o zapachu pieczywa z lokalnej piekarni. Miał w sobie coś nieuchwytnego, był bezpośredni, ale uprzejmy. Patrzył prosto w oczy i uśmiechał się tak, jakby każda radość była cudem, który należy docenić. Jego usta ledwo się poruszały, ale w spojrzeniu była odwaga. I tajemnica. W niedzielę, dokładnie w Dzień Zakochanych, dzień był chłodny i mżysty. Siedziałam owinięta kocem na werandzie, kiedy nagle podszedł. Miał parasol i dwa kubki kawy.
Pomyślałem, że może dziś przyda się towarzystwo, powiedział spokojnie. Podał mi kubek. Zaskoczona, wpuściłam go przez bramkę. Usiedliśmy pod zadaszeniem. Rozmawialiśmy przez długie godziny. O książkach, o jego podróżach, o samotności. Michał mówił z niezwykłą ostrożnością, tak jakby każde zdanie dotykało, jakby słowa miały kształt. A ja słuchałam całym ciałem. W pewnym momencie, kiedy opowiadał o starym tangu tańczonym na maleńkim balkonie w Buenos Aires, dotknął mojej dłoni. Przez przypadek. Prawie. Żadne z nas nie cofnęło ręki. Spojrzałam na niego. On już na mnie patrzył. Uważnie. Głęboko. Cisza między nami była gęsta jak dym. W końcu on pierwszy odwrócił wzrok i uśmiechnął się przepraszająco. Nie wiedziałam, czy poczułam ulgę, czy zawód. Wieczorem usłyszałam silnik jego samochodu. Michał wysiadł, pomachał z ulicy. Zeszłam na dół, otworzyłam bramkę. Nie powiedział ani słowa. Wszedł powoli, jakby pytał o pozwolenie oczami. Nasze spojrzenia znowu się spotkały. Napięcie między nami stało się prawie namacalne. Nie lubię niedokończonych pożegnań, powiedział cicho. Głos miał niższy, chropowaty od wieczoru. Kiedy przeszedł obok mnie, nie dotknął mnie, ale ciało zareagowało, jakby jednak to zrobił. Każdy centymetr skóry zadrżał. Usiedliśmy na werandzie. Było jak wcześniej, ale zupełnie inaczej. Zamiast rozmowy, cisza. Cięższa niż wcześniej. Spojrzał na mnie. Lubię, jak pani słucha, powiedział. Pani słucha całą sobą, kropka. Słucham, kiedy głos na to zasługuje. Odpowiedziałam prawie szeptem. Zbliżył się. Delikatnie. Palcami dotknął mojego policzka. Gdy jego dłoń spoczęła na moim karku, poczułam, jakby cały świat się zatrzymał. Pocałunek był powolny, głęboki. Nieśpieszny. Jakbyśmy oboje badali nieznany ląd. Jego wargi były pewne, ale miękkie. A kiedy dotknęłam jego koszuli i poczułam pod nią ciepło jego ciała, coś we mnie pękło. To nie był flirt. Nie była to uciecha chwilowego zbliżenia.
To było coś innego. Coś, co rozgrzewało od środka, a jednocześnie nie dawało się nazwać. Poniedziałek rano przyszedł cicho i niepostrzeżenie. Michała już nie było. Samochód zniknął, a wraz z nim jego ciepło, głos, zapach. Dom obok milczał. Wszystko było jak dawniej, a jednak zupełnie inne. Próbowałam zająć się czymkolwiek, wyprałam firanki, które tego nie potrzebowały, przełożyłam książki z jednej półki na drugą, ale serce nadal biło nieregularnym rytmem. We wtorek, kiedy wróciłam z warzywniaka, znalazłam na mojej werandzie małe białe pudełko. Owinięte w prostą wstążkę, bez nadawcy, bez karteczki. Już wiedziałam. Ręce lekko się trzęsły, gdy rozwiązywałam wstążkę. W środku znajdowała się mała, szklana fiolka z ręcznie wypisaną etykietą, olejek jaśminowo-cynamonowy. W środku leżał też złożony na pół skrawek papieru. Mówiłaś, że lubisz zapachy, które zostają na skórze. Ten należy do moich ulubionych. Użyj, gdy będziesz chciała o mnie pamiętać. Albo zapomnieć. Nie było podpisu. Nie musiał być. Wieczorem wtarłam kropelkę olejku na nadgarstek. Zapach uderzył we mnie znajomo, boleśnie słodko. Mieszanka jaśminu i ciepłej przyprawy sprawiła, że zamknęłam oczy, a ciało przypomniało sobie wszystko. Czułam dłoń Michała na karku. Jego oddech, kiedy zbliżał się do moich ustęp palce, które sunęły po mojej talii jak po porcelanie. Znowu tam byłam. I znowu byłam cała. W środę, tuż przed zmierzchem, Kamil zapukał do furtki. Trzymał pod pachą brązową, dość ciężką teczkę. Wujek coś zostawił, powiedział, lekko zmieszany. Znalazłem na werandzie. Podziękowałam, zamknęłam drzwi i rozwiązałam pasek teczki. W środku oprócz dokumentów był też gruby, czarny notes. Czułam, że to coś więcej niż kalendarz. Przewróciłam kilka stron, były tam przepisy kulinarne, krótkie opisy win, wspomnienia podróży. Ale między nimi znajdowały się ręcznie pisane kartki, coś na kształt listów, niedokończonych, nigdy nie zaadresowanych. Jedna z nich, z datą dwunastego czerwca, zatrzymała mnie na długo. Dotknąłem jej ust i coś we mnie pękło. Ona nie wie, ale to pierwszy raz od lat, kiedy zobaczyłem kogoś z otwartą duszą. I nadal się trzęsę w środku. Nie wiem, czy wrócę. Nie wiem, czy mogę. Ale wiem, że coś jej zostawiłem. I że coś jej zabrałem.
Zamknęłam notes ostrożnie, przycisnęłam go do piersi, jakby był żywy. Serce we mnie biło tak, jakby rozpoznawało echo czyjegoś. W piątek dostałam wiadomość. Numer nieznany. Wciąż o tobie myślę. Będę w mieście w sobotę. Przejdę przez rynek o siedemnastej. Tylko przejdę. Tylko spojrzę. Chyba że chcesz więcej. W sobotę wstałam z sercem w gardle. Nie odpowiedziałam. Nie potrafiłam. Ale wiedziałam, że pójdę. O szesnastej założyłam długą, zwiewną spódnicę w kolorze ciemnego granatu i kremową bluzkę z szerokimi rękawami, które lekko opadały na ramiona. Włosy spięłam niedbale, jakby przypadkiem, a na nadgarstek wtarłam odrobinę tego olejku, jak zaklęcie. Usiadłam na ławce przy rynku. Drżały mi palce, kiedy splatałam je na kolanach. Minuty wlokły się jak godziny, aż w końcu zobaczyłam go. Michał szedł powoli, w białej koszuli i ciemnych spodniach, płaszcz przewieszony przez ramię. Gdy mnie zauważył, nie przyspieszył. Zatrzymał się przed ławką. Spojrzeliśmy na siebie długo. Nie chciałem wyjeżdżać. Ale myślałem, że tak będzie uczciwiej. Nie chciałam, żebyś wyjeżdżał. Moje słowa były cichsze niż zamierzałam. Usiadł obok. Blisko. Pachniał tak samo. A jednocześnie inaczej, teraz tym olejkiem, który już był częścią mnie. Wracam za dwa dni. Na razie. Ale chcę, żeby to było na stałe. Zanim odpowiedziałam, uniosłam dłoń i dotknęłam jego policzka. Przesunęłam palcami po jego ustach. To nie zatrzymuj się. Już nie. Pocałował mnie. Powoli, głęboko. Bez cienia wątpliwości. Wśród gwaru rynku, między cichymi rozmowami ludzi i śpiewem gołębi, nasze ciała powiedziały sobie prawdę. A serca zrozumiały, że już się nie da wycofać. Michał wrócił dwa dni później, tak jak obiecał. Nie zadzwonił, nie napisał. Po prostu zapukał do furtki późnym popołudniem. Stał tam z torbą podróżną i uśmiechem, który nie potrzebował słów. Wpuściłam go bez pytania. Czułam, że to, co zaczęło się między nami, nie miało już odwrotu. Nie zamieszkał ze mną.
Przynajmniej nie od razu. Nadal spał w domu obok, u siostry, ale coraz częściej zasypiał na mojej kanapie. Zostawiał u mnie książki, koszule, a nawet pastę do zębów. Granica między naszymi światami zaczęła się rozmywać, jak tusz w deszczu. Poranki zaczęły się od wiadomości. Zrobiłem kawę. Wpadnij, jeśli masz ochotę. Wieczory kończyły się szeptami przy kuchennym stole. Zostaniesz dziś? Wszystko było czułe, ale napięte. Jakbyśmy oboje trzymali w rękach zapalony nat, starając się nie dopuścić do wybuchu. Ale on wisiał w powietrzu. W środę zaprosiłam go na kolację. Gotowałam długo, powoli, korzystając z jego notatek kulinarnych. Ubrałam się nie jak na randkę, ale jak na coś ważniejszego. Długa kremowa sukienka z miękkiego lnu, z dekoltem, który ledwo sugerował więcej. Na szyi cienki złoty łańcuszek, we włosach klamra z bursztynem. Czułam się kobieco. Gotowa. Ale bez przesady. Kiedy przyszedł, przyniósł butelkę wina i ten swój intensywny zapach. Patrzył na mnie z drzwi z takim spojrzeniem, jakby świat stanął mu na moment. Ubrałaś się dla mnie? Zapytał cicho, rozpinając płaszcz. Ubrałam się, bo chciałam, żeby ta noc była inna. Kolacja była delikatna. Lekkie ravioli z ziołami i grzybami, białe wino, cicha muzyka w tle. Siedzieliśmy naprzeciw siebie, a nasze stopy co chwilę się dotykały pod stołem. Każde muśnięcie paliło. Jego oczy co chwila wracały do mojego dekoltu, a usta zaciskały się tak, jakby powstrzymywały słowa albo coś więcej. Kiedy wstałam, by zebrać naczynia, chwycił moją dłoń. Zostaw. Wszystko zostaw. Odwróciłam się. Stał już blisko. Złapał mnie za twarz delikatnie, jakby się bał, że mogę się rozpaść w palcach. Spojrzał mi w oczy i powiedział. Śnię o tobie każdej nocy. Od tej jednej. Nie odpowiedziałam. Moje ciało odpowiedziało pierwsze. Zamknęłam oczy i zbliżyłam się. Nasze usta zderzyły się nie z pośpiechem, ale z głodem. Z tą cichą, starannie tłumioną potrzebą. Zaciągnął mnie na kanapę, nie przestając całować. Ręce miał gorące, ale kontrolowane. Poruszał się tak, jakby znał mapę mojego ciała, choć nigdy jej nie widział. Każdy dotyk był świadomy, precyzyjny. Kiedy palcami przesunął po moim odsłoniętym ramieniu, skóra mi się spięła. Sukienka zsunęła się lekko.
Nie szarpnął. Pochylił się i przesunął nosem po moim obojczyku. Zadrżałam. Przyciągnęłam go do siebie. Nigdy się tak nie czułam, wyszeptałam. Ja też nie, odpowiedział z łoskotem w głosie. Przez chwilę tylko oddychaliśmy. Potem jego dłoń przesunęła się po moim udzie, powoli, z szacunkiem. Zatrzymał się. Spojrzał na mnie. Milcząco zapytał. I ja również milcząco odpowiedziałam, lekkim skinieniem głowy, uchwyceniem jego dłoni. Reszta była jak cicha modlitwa. Powolna, pełna dotyku, ciepła i spojrzeń. Moja sukienka opadła, jego koszula rozpięła się. Ale nic nie było szybkie. Każdy gest miał znaczenie. Nie było słów, ale było wszystko. Po wszystkim leżałam z głową na jego klatce piersiowej. Słyszałam bicie jego serca. Miałam na sobie tylko jego koszulę i ten zapach. Olejek, pot, wino i miłość. Jesteś teraz moim miejscem, powiedział. I ja już wiedziałam, że nie mam dokąd uciekać. Bo to miejsce było we mnie. Słońce leniwie przeciskało się przez zasłony, a ja leżałam w jego koszuli, na zmiętym prześcieradle, czując na skórze nie tylko ciepło poranka, ale i drżenie czegoś głębszego. Michał jeszcze spał. Leżał na boku, z twarzą częściowo ukrytą w ramieniu. Oddychał spokojnie, miarowo, jakby właśnie tutaj, w tym łóżku, odnalazł swój azyl. Patrzyłam na niego w ciszy, próbując zapamiętać każdą linię jego twarzy, te drobne zmarszczki wokół oczu, lekki zarost, który wieczorem mnie łaskotał, i linię szczęki, która poruszała się rytmicznie przy każdym oddechu. Wydawał się obcy i mój jednocześnie. Zeszłam na palcach do kuchni, zawiązując koszulę w pasie, bo była za duża. W powietrzu nadal unosił się zapach wczorajszego wina, jaśminowego olejku i ciała. Ten zapach był jak zaklęcie, wypełniał przestrzeń tak samo, jak on wypełniał mnie. Zaparzyłam kawę. Dwie filiżanki. Kiedy wróciłam z tacą do sypialni, on już siedział na łóżku. Przykryty tylko do pasa, z nieokiełznanymi włosami i oczami, które mówiły więcej niż jakiekolwiek słowa. Spojrzał na mnie z tą swoją charakterystyczną mieszanką czułości i pożądania. To powinno być zakazane, mruknął, widząc mnie w jego koszuli i nagich udach.
Patrzeć na ciebie tak od rana to za dużo. Usiadłam obok i podałam mu kawę. Oparł czoło o moje. Przez chwilę po prostu oddychaliśmy razem. Ale w tej harmonii czaiło się coś więcej. Coś cięższego. W przyszłym tygodniu muszę wrócić do Wrocławia, powiedział nagle. Zamilkłam. To było nieuniknione. Wiedziałam. A jednak serce zabiło szybciej. Muszę domknąć sprawy zawodowe, sprzedać mieszkanie, spotkać się z kimś z przeszłości. Słowo przeszłość zawisło w powietrzu jak ostrze. Poczułam w gardle gorycz, której nie potrafiłam przełknąć. Ale nie zapytałam. Jeszcze nie. Przyciągnęłam się do niego, opierając głowę o jego pierś. A potem? Wyszeptałam. Długo nie odpowiadał. Pogłaskał mnie po włosach. Potem wrócę. Jeśli mnie jeszcze będziesz chciała. Odgarnęłam włosy z twarzy, spojrzałam mu w oczy. Nie mów mi takich rzeczy. Wiesz, że będę. Tydzień minął jak w zawieszeniu. Każdy dzień z nim był jak wytarty bilet do kina, który się chce zatrzymać na zawsze. Śniadania na werandzie, wspólne zakupy, wspólne wieczory z książkami, które tylko udawaliśmy, że czytamy. Ciała nasze znały się już dobrze, ale każde kolejne spotkanie było jak pierwsze, z niecierpliwością, drżeniem i uważnością, która wzbudzała dreszcze. W czwartek rano pożegnaliśmy się. Pocałunek był długi, jego ręce długo trzymały moją twarz. Wyszedł, ale jego zapach został. Na poduszce, na szaliku, który zapomniał, i na mojej skórze. Dni, które nastąpiły, były ciche. Zbyt ciche. Telefon dzwonił wieczorami. Głosy przez słuchawkę szeptały więcej, niż mówiliśmy głośno. Czasem mówił o zmęczeniu. Czasem o sprawach, które wymagają czasu. A ja słuchałam i czułam, jak w środku we mnie coś się powoli rozrywa. Pewnego wieczoru, po zbyt długim milczeniu, zapaliłam świecę i wtarłam olejek w nadgarstek. Zamknęłam oczy. I znów go poczułam. Jakby był obok. Jakby trzymał moją dłoń, jak wtedy, gdy wszystko dopiero się zaczynało. A potem dźwięk furtki. Wybiegłam do drzwi. Stał tam. Bardziej chudy. Z dłuższymi włosami. Ale z tymi samymi oczami. I nic nie trzeba było mówić. Patrzyliśmy na siebie i wszystko się we mnie otwierało. Zamknąłem wszystko.
Sprzedałem mieszkanie. Zamknąłem przeszłość, powiedział. Zrobiłam krok w jego stronę. I jeszcze jeden. Objęłam go, a on przytulił mnie tak, jakby bał się, że zniknę. W tym uścisku było wszystko: tęsknota, miłość, niepewność i dom. Pocałunek był inny. Nie jak powitanie. Jak powrót. Jak przysięga bez słów. W kolejne tygodnie nasze życie zaczęło układać się z czułych rutyn. Michał przeniósł się na dobre do domu obok, ale jego obecność coraz bardziej wypełniała także mój dom, jego śmiech, ubrania, książki, zapach. Weranda, kiedyś pusta, stała się miejscem spotkań przy kawie, a łóżko, które tak długo należało tylko do mnie, już nigdy nie było zimne. Pewnego sobotniego poranka Michał zapukał do drzwi nie z kawą, a z doniczką. Bazylia. Wiedziałem, że zapominasz podlewać, to chociaż niech pachnie jak kuchnia u mamy, uśmiechnął się. W takich drobiazgach było więcej miłości niż w najdłuższych listach. Czułam się, jakbym znów miała dwadzieścia lat, ale z mądrością trzydziestu. Nasze noce były pełne bliskości. Michał potrafił dotykać tak, że każde muśnięcie wydawało się błogosławieństwem. Nie było pośpiechu, nie było niepewności. Jego palce znały już moją skórę jak mapę, a ja znałam rytm jego oddechu, zanim jeszcze go wypowiedział. Mój ulubiony moment? Gdy całował mnie tuż pod uchem, w miejscu, gdzie moja skóra reagowała, jakby znała tylko jego. Ale spokój to iluzja. I ona pękła nagle. W środę po południu zadzwonił domofon. Michała nie było, pojechał na jeden dzień do Opola na spotkanie z wydawcą. Otworzyłam. Przed bramką stała kobieta. Wysoka, pewna siebie, ubrana w długi granatowy płaszcz. Miała mocno związane włosy i spojrzenie, które nie potrzebowało pytać. Szukam Michała, powiedziała. Nie ma go. A pani to? Była narzeczona, odpowiedziała, prostując się jak do ataku. Zamarłam. Przeszłość, która miała być zamknięta, właśnie spojrzała mi w twarz. Nie martw się, nie przyszłam o niego walczyć. Chciałam tylko zobaczyć, czy już naprawdę wybrał. Nie odpowiedziałam. Tylko patrzyłam. Kobieta uśmiechnęła się lekko. Wiesz, zawsze miał słabość do kobiet, które słuchają, jakby nikt więcej nie istniał.
Odwróciła się i odeszła. A ja stałam długo przed drzwiami, z sercem ciężkim jak kamień. Wieczorem, gdy Michał wrócił, był zmęczony. Usiadł na kanapie, zrzucił buty. Spojrzał na mnie i od razu zobaczył, że coś się zmieniło. Była tu, powiedziałam cicho. Zamilkł. Skinął głową. Wiedziałem, że się pojawi. Ale myślałem, że będę wtedy obok ciebie. Kropka. Dlaczego nie powiedziałeś? Usiadł obok. Ujął moją dłoń. Bo nie chciałem, żebyś się bała. Ale to był błąd. Ona należy do przeszłości. Zasłużyła na zamknięcie, ale nie na wyjaśnienia kosztem naszej teraźniejszości. Patrzyłam mu w oczy. Były zmęczone, ale prawdziwe. Przesunął dłonią po moim policzku. Jesteś moim wyborem, Aneta. I nie ma już innych drzwi, które chciałbym otwierać. Tej nocy kochaliśmy się inaczej. Z siłą, która rodzi się z bólu i potrzeby potwierdzenia. Nie było szeptów. Był tylko oddech, mocny uścisk, dłonie, które nie chciały puścić. Każdy centymetr jego ciała był jak pytanie, a moje odpowiedzi były bez słów. Mocne, pewne, bez ucieczki. Po wszystkim Michał zasnął z głową na moim brzuchu. Gładziłam jego włosy, myśląc o tym, że spokój to nie brak burzy, a umiejętność pozostania mimo niej. W piątek rano, kiedy wróciłam z targu, znalazłam w skrzynce list. Bez nazwiska. Bez adresu zwrotnego. W środku było zdjęcie, czarno-białe, stare, z Michałem i tą kobietą. Na odwrocie tylko jedno zdanie. Nie wszystko się kończy, tylko dlatego, że przestało trwać. Zadrżałam. To był cios w miejsce, które dopiero co się zagoiło. A jednak nie podarłam zdjęcia. Odłożyłam je do szuflady. Nie powiedziałam mu o liście. Jeszcze nie. Wieczorem, kiedy siedzieliśmy razem na werandzie, zapytałam. Gdyby jutro trzeba było wyjechać. Bez powrotu. Pojechałbyś? Spojrzał na mnie długo. Tylko jeśli ty byś jechała ze mną, kropka. Uśmiechnęłam się. Ale w środku już wiedziałam, przeszłość nie odpuszcza tak łatwo. I nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.